Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii Historia Kart. Pod ostatnim odcinkiem rozwaliliście system i dobyliście ponad 100 łapek, za co ogromnie dziękuję. 40 łapeczek pod tym opowiadaniem i zaczynam pracować nad kolejnym. Na dzisiaj wybrałem postać, którą mało kto znał przed pojawieniem się jej w Gwincie. Mianowicie jest to Vabjorn. Nie wystąpił w żadnej książce, ani w żadnej grze związanej z przygodami Geralta. Pojawił się w mniej znanym tytule Witcher Battle Arena. Dla zainteresowanych była to gra MOBA na PC i urządzenia przenośne systemem Android, którą zamknięto w grudniu roku 2015. Vabjorn był Skelligijczykiem, który po dołączeniu do zakazanej sekty stał się berserkerem, czyli osobą z umiejętnością przemiany w niedźwiedzia, nie zawsze kontrolowaną. Obecnie mieszka głęboko w górach Ard Skellige i ci, co odwiedzają jego zimną grotę, czują zapach wina, miodu, ziół i krwi. Chwilę potem giną pod jego masywnym toporem lub zostają rozerwani na strzępy przez niedźwiedzie zęby. Zdolność w Gwincie nie odzwierciedla jego prawdziwych możliwości. W Witcher Battle Arena umiejętności tego szaleńca wywoływały podziw u każdego. Od wykonania wysokiego skoku i przycięcia przeciwnika na pół, przez okrzyk zadający obrażenia, aż po zmianę w samego niedźwiedzia. Z ogromną chęcią zobaczyłbym jedną z tych zdolności w Gwincie, ale z tego co widzę, obecnie pozostaje nam tylko pomarzyć. Może kiedyś uda nam się uprosić tą upragnioną zmianę. To by było na tyle z historii kart Vabjorna. Dziękuję za czas poświęcony na obejrzenie tego filmiku. Jeżeli się spodobał, możesz zostawić lajka oraz suba, żeby nic nie przegapić. Widzimy się dzisiaj na streamie. Na razie.